Musimy sobie troszeczkę porozmawiać na temat tego telefonu, dlatego zapraszam Was na moją recenzję, w której postaram się odpowiedzieć na kilka nurtujących Was pytań, no i ogólnie przybliżyć tematykę telefonu Galaxy S21 Plus. Dlatego bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Testuję ten telefon od 2 tygodni i muszę Wam szczerze przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczony. Dlaczego? Otóż po pierwsze, wygląd samego smartfona jest moim zdaniem świetny. Połączenie matowego szkła i aluminiowej ramki, która pokrywa i jednocześnie łączy się z wyspą aparatów, jest po prostu innowacyjne. W sumie pewnie podobałoby mi się wszystko, co nie przypomina tych bardzo, ale to bardzo nieładnych wysp z aparatami z zeszłego roku. Dodatkowo nowy kolor, czyli Phantom Black. Tak, jest naprawdę nad czym się zachwycać i myślę, że nie bez powodu jednak Samsung poświęcił temu aspektowi sporo czasu na premierze. Zacznę od tego, że na pleckach nie widać odcisków palców. Telefon jest zgrabny i bardzo dobrze trzyma się go w dłoni, ale tak jak w przypadku Note'a 20 Ultra, gdy na zewnątrz jest zimno, czyli właśnie tak jak teraz, no to telefon jest bardzo, ale to bardzo śliski. Jeśli chodzi o wyspę z aparatami, Samsung zrobił naprawdę duży krok w przód moim zdaniem. Zrozumiał, że wyspy z modeli S20 nie za bardzo są uporządkowane. Teraz patrząc na tę wyspę, widzimy, że każdy obiektyw jest taki sam. Mamy dosłownie minimalną różnicę wewnątrz samej dziury, ale dookoła wszystko wygląda tak samo. Tak samo, ale bardzo estetycznie. Moim zdaniem oczywiście. Wyspa pokryta jest teraz aluminium i jest to kolejny świetny ruch. W S20 Ultra zacząłem obserwować już całkiem widoczne rysy na tej wyspie. Teraz porysowanie szkiełka aparatu będzie delikatnie cięższe, bo wszystkie obiektywy są troszeczkę schowane pod powierzchnią tego aluminium. Nie zauważyłem też, aby to aluminium się rysowało, ale niestety nie jest to wykluczone. Na dodatek boję się trochę, że te rysy będą białe, tak jak miało to miejsce w Watchu 3, ale na ten moment 2 tygodnie za mną bez żadnego etui i jest ok. Tyle odnośnie wyglądu samego urządzenia. U góry na ramce znalazły się jeszcze mikrofony, natomiast na dole umiejscowiona jest tacka na dwie karty SIM, mikrofon, złącze USB typu C i głośnik, który jak zwykle w tej klasie smartfonów Samsunga jest połączony z głośnikiem do rozmów, no i tworzy układ stereo. Moim zdaniem głośniki grają bardzo dobrze, no i tego właśnie spodziewałbym się we flagowcu od Samsunga. Co do tacki na karty SIM, jak już wiecie, niestety nie jest to żadna hybrydowa tacka, nie da się tutaj włożyć karty pamięci i jest to ogromny downgrade w stosunku do poprzednika. Dostajemy tyle pamięci, ile sobie kupimy razem z telefonem, natomiast potem możemy bawić się w chmury, no i inne dyski zewnętrzne. Moim zdaniem nie jest to najlepsze rozwiązanie, ponieważ możliwość dokupienia sobie karty microSD w celu, nie wiem, nagrywania dłuższych materiałów wideo, robienia większej ilości zdjęć i potem przechowywania tych wszystkich materiałów w naszym telefonie była czymś wartościowym. Teraz? No cóż, żałuję, że coś takiego obserwujemy, ale najwyraźniej nie mamy na to wpływu. Przechodząc do frontu urządzenia, tutaj muszę przyznać, że płaski ekran może być naprawdę spoko. Dlaczego?
Otóż Samsung faktycznie postarał się, żeby ekran wypełniał niemal całą frontową powierzchnię i widać tutaj różnicę w stosunku do modelu S20 FE. Przede wszystkim mniejszy podbródek, który robi już ogromną robotę, ale ogólnie dużo przyjemniej patrzy się na taki telefon. Druga sprawa to nie ma już problemu z foliami czy specjalnymi szkłami hartowanymi. No i oczywiście nie powinno też być problemów z przypadkowym dotknięciem tej krawędzi. Ale to tylko jeden z aspektów ekranu. Drugi, bardziej technologiczny, jest trochę kontrowersyjny, ale o tym za moment. Ekran został wykonany w technologii Dynamic AMOLED 2X. Prezentuje naprawdę bardzo, ale to bardzo ładne kolory i wysoką jasność. Dodatkowo po raz pierwszy od bardzo dawna nie widzę tutaj jakiegoś widocznego uszkodzenia tego ekranu, żadnych przebarwień ani zielonej tinty. Może faktycznie Samsung ogarnął ten temat i będzie lepiej? Kolejna sprawa. Właśnie ta kontrowersyjna to rozdzielczość. Tylko Full HD+, czyli ta niższa, która w poprzedniej generacji była opcjonalna. Teraz niestety nie mamy wyboru. Możemy modyfikować jedynie częstotliwość odświeżania, a konkretniej mamy możliwość zablokowania jej na 60 Hz lub zmiany na odświeżanie adaptacyjne w zakresie 48-120 Hz. I znowu, moim zdaniem to adaptacyjne działa tutaj świetnie. Nie zaobserwowałem żadnego spadku wydajności czy klatkowania obrazu podczas używania jakiejkolwiek aplikacji. Jeżeli już spojrzymy na jakość tego obrazu, to pytaliście mnie, czy niższe zagęszczenie pikseli przy przekątnej ekranu równej 6,7 cala no jest w ogóle jakkolwiek zauważalne i jak to wygląda. Otóż moja odpowiedź brzmi, wygląda to ciągle bardzo dobrze. Piksele nie są zauważalne bez jakiegoś dokładniejszego przyglądania, więc ja jestem w stanie to zaakceptować. Jest natomiast pewnego rodzaju niedosyt, ale prawda jest taka, że i tak spora część osób wybiera niższą rozdzielczość i wyższe odświeżanie ekranu, bo z tych dwóch parametrów ten drugi jest bardziej zauważalny. Tak czy siak jestem ciekaw, jak wygląda to w modelu Galaxy S21 Ultra, bo tam możemy wybrać sobie wyższą rozdzielczość ekranu i wyższe odświeżanie jednocześnie. Ale niestety na ten moment nie miałem możliwości jeszcze tego przetestować. Wspominałem o braku zawieszania i klatkowania i muszę tutaj przyznać, że Exynos 2100 chyba faktycznie jest dużo lepszą wersją starszych modeli. Podczas całego okresu testów nie uświadczyłem jakichś znacznych spadków wydajności. Nie zdarzyło mi się też żadne nadmierne nagrzewanie telefonu. Wszystko w granicy błędu, ale telefon raczej robił się ciepły, a nie parzył, jak miało to miejsce w Note 20 Ultra. Dopiero przy intensywnych testach w benchmarku Antutu telefon zaczynał się nagrzewać, nawet do 45 stopni, ale z reguły były to wyniki i tak poniżej 40 stopni. Testowałem też trochę wydajność samego procesora i tutaj najwyższy wynik wynosił 623 tysiące punktów we wspomnianym benchmarku. Jest to zdecydowanie lepszy rezultat względem Exynosa 990. Dobrym znakiem jest też to, że test puszczony kilka razy po sobie, bez czasu na odpoczynek, ciągle wskazywał naprawdę dobre wyniki rzędu 570 czy 580 tysięcy punktów. Nie odniosę tego do Snapdragona 888, bo niestety nie mam możliwości przetestowania amerykańskiej wersji, ale z mojego doświadczenia powiem, że nie jest to duży spadek wydajności i o ile jest on widoczny delikatnie w cyferkach, tak już podczas normalnego, standardowego użytkowania tego telefonu nie był on praktycznie w ogóle zauważalny. To skłania mnie do przejścia do kolejnego parametru, który trochę kulał w poprzedniej generacji S-ek, a mianowicie do baterii. Tutaj spodziewałem się delikatnie czegoś więcej, ale uważam, że i tak widać spory postęp w czasie pracy na ekranie. U mnie przez ostatnie 2 tygodnie osiągałem od 4 do 6 godzin czasu pracy na ekranie przy baterii o pojemności 4800 mAh. Odnosząc to do mojego S20 Ultra na Snapdragonie, który ma delikatnie większą baterię, widać delikatną różnicę, ale przede wszystkim widać taką niekonsekwencję w wynikach, ponieważ na S20 Ultra właśnie otrzymywałem raczej stabilne wyniki rzędu 7 czy nawet 8 godzin, natomiast przy modelu S21 Plus te wyniki właśnie się bardzo wahały od 4 do 6, czasami 5 godzin, czasami 4, czasami 3. Jakby było bardzo nieregularnie i tutaj myślę, że mógł zawinić właśnie ten Exynos. Mimo wszystko uważam, że bateria uległa tutaj znacznej poprawie w stosunku do poprzedniej generacji, no i tutaj po raz kolejny daję plusik. Wspominałem już o pamięci. W moim testowym modelu mam 128 GB pamięci wbudowanej i 8 GB pamięci RAM. Osobiście celowałbym w model z 12 GB pamięci RAM, aczkolwiek procesy w tle były raczej dobrze podtrzymywane. Można oczywiście też zablokować sobie wybrane aplikacje, tak aby nie były zamykane nawet przy większym obciążeniu telefonu. I tutaj właśnie przydadzą się te dodatkowe gigabajty. 8 również powinno wystarczyć dla większości użytkowników, więc spokojnie. Natomiast patrząc na przestrzeń na dane, tutaj sugerowałbym zakupić ten model z większą pojemnością pamięci, ponieważ niestety zostajemy tylko z tym, co kupimy, tak jak już wspominałem wcześniej. Jeżeli nie planujecie tym telefonem nagrywać filmów w 4 czy nawet 8K, ani nie planujecie robić dużej ilości zdjęć, to te 128 GB powinno w zupełności wystarczyć. Natomiast w przeciwnym razie ta przestrzeń może się szybko skończyć, no i niestety co jakiś czas będzie trzeba zgrywać te dane na komputer. No i wreszcie moduł aparatów. 3 obiektywy. Główna matryca o rozdzielczości 12 megapikseli. Robi po prostu świetne zdjęcia. Uważam, że jest to poziom flagowców i nie będziecie zawiedzeni. Drugi to obiektyw tele o rozdzielczości 64 megapikseli. Pozwala on na trzykrotne hybrydowe przybliżenie, no i sprawdza się to całkiem ok. Trzeci to ultra szeroki kąt, ma rozdzielczość 12 megapikseli i również niewiele różni się w stosunku do modeli z serii S20. Ogólnie cały ten set aparatów to tak naprawdę delikatne poprawki w stosunku do zeszłorocznej generacji, dlatego jeżeli patrzycie na telefon tylko pod kątem aparatów, no to tutaj ta zmiana moim zdaniem oczywiście nie jest gigantyczna. Z przodu natomiast znajdziemy dziurę w ekranie, w której ukryty został 10-megapikselowy obiektyw do selfie. Tutaj też nie uświadczymy jakiejś drastycznej zmiany. Aparat jest po prostu bardzo dobry. Robi świetne zdjęcia w dobrych warunkach oświetleniowych i takie sobie zdjęcia, gdy tego światła brakuje. Co do niego nie mam zarzutów. Nie wspominałem jeszcze o jednym udoskonaleniu. Nowy czytnik linii papilarnych. Znaczy, nie do końca nowy, bo ciągle jest to ultrasoniczny panel, ale teraz jest on większy, aż 1,77 razy większy. I szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy jest to tylko tego zasługa, ale moim zdaniem telefon odblokowuje się teraz Dużo szybciej, no dosłownie w ułamku sekundy. Dodatkowo powtarzalność i skuteczność odczytów jest godna podziwu, bo w tym modelu nie miałem z tym żadnych, ale to naprawdę żadnych problemów. Dodam tylko, że na ekranie ciągle naklejona jest oryginalna folia ochronna, no i naprawdę duże wow. Przechodząc do ceny, aktualną oczywiście możecie sprawdzić w linkach pod tym filmem, ale na ten moment 4799 zł za wersję tą, którą ja trzymam w ręku, czyli 128 GB pamięci wewnętrznej i 8 GB pamięci RAM. Jeżeli będziecie chcieli dopłacić do pojemności na dane, no to tutaj niespełna 5000 zł. Bardzo dużo. Oczywiście jeśli komuś zależy na nowym telefonie lub po prostu macie dobrą okazję do kupna tego smartfona, no to ja osobiście go bardzo polecam, bo nie mam powodu, żeby tego nie robić. Aczkolwiek jeżeli chcecie mojej opinii w tym temacie, no to wydaje mi się, że te zeszłoroczne modele ciągle będą bardzo dobrym wyborem, także warto się zastanowić. Za niewiele ponad 5000 zł można dostać nowego S20 Ultra, który pod większością aspektów będzie taki sam lub nawet w niektórych aspektach będzie po prostu lepszy od modelu S21 Plus. W przypadku odpowiednika, czyli S20 Plus, też sporo funkcji pozostaje niezmiennych, a różnica cenowa jest ogromna. No i jeszcze na koniec warto wspomnieć o braku ładowarki i słuchawek w zestawie we wszystkich modelach serii S21. Także przygotujcie się na dodatkowy zakup ładowarki za około 70 zł. Dajcie mi znać, co sądzicie o Galaxy S21 Plus. Czy według Was warto go kupić, czy może jednak warto pozostać przy serii S20 lub S10? Jestem bardzo ciekawy Waszego zdania, więc zapraszam do komentarzy na dole. Natomiast jeżeli ten film Wam się podobał, to będę ogromnie wdzięczny, jeżeli klikniecie lajka, rozważycie subskrypcję, zostawicie ten dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia przy kolejnych filmikach. No i ogólnie bardzo Wam dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu. No a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.